To może opowiedz coś o sobie. A ja wiem, że ty teraz leżysz i przeglądasz TikToka, więc ja poleżę razem z tobą i odpowiem ci na to pytanie. Zaczynasz od krótkiego wprowadzenia. Kim jesteś i czym się interesujesz? Następnie podajesz dwa, trzy przykłady doświadczenia lub umiejętności, które pasują do danej pracy. Kończąc mówiąc, mówisz, dlaczego chcesz pracować właśnie w ich firmie. Podkreśl swoje mocne strony. Nawet jeśli nie masz doświadczenia zawodowego, to pokaż im Twoje cechy. Punktualność, zaangażowanie, nauka szybkiego uczenia się. Bądź konkretny i naturalny. Mów tak, jakbyś opowiadał coś swojemu znajomemu, ale profesjonalnie. Ćwicz przed rozmową, poćwicz na głos swoje odpowiedzi dwa, trzy razy, a na pewno poczujesz się naturalniej i profesjonalniej. Pytanie, opowiedz coś o sobie, może stresować, ale z nami ogarniesz je szybko i łatwo. A może masz własne odpowiedzi, jak najlepiej odpowiedzieć na to pytanie? Jeśli tak, podziel się z nim w komentarzu, a my z chęcią poczytamy.